Robimy dzisiaj pyszny obiad, a będą to kotlety ziemniaczane. Ja podałam je z sosem pieczarkowym oraz kapustą kiszoną. Jest to idealne połączenie. Dokładną ilość składników znajdziecie w opisie pod filmem. Oczywiście nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału, będzie mi bardzo miło. Na początek potrzebujemy kilogramu gotowanych ziemniaków, najlepiej żeby one były dobrze przestudzone, mogą być również z poprzedniego dnia. Dodajemy jedno jajko, kostkę twarogu, pół lub małą, małą podsmażoną cebulkę. Następnie całość doprawiamy solą oraz pieprzem. Dodajemy łyżkę bułki tartej i całość ugniatamy za pomocą tłuczka. Pamiętajcie, żeby najlepiej nie wybierać mocno wodnistych ziemniaków. Dodajemy jeszcze trochę natki pietruszki. Jeżeli ziemniaki będą wodniste, należy jeszcze dodać tutaj odrobinę mąki. Ja nie dodawałam. Dzielę sobie to na osiem części. Można również zrobić dziesięć mniejszych kotletów. Następnie formujemy je w dłoniach. Jak widzicie, formowanie jest bardzo proste. Ziemniaki tutaj mi się nie kleją do dłoni, więc łatwo możecie to przygotować. Następnie każdego kotleta będziemy obtaczać w jajku oraz w bułce tartej. W takiej wersji mięsnej możecie sobie jeszcze do tego farszu dać podsmażony boczek. I całość smażymy na złoty kolor z każdej strony na patelni, a podajemy z ulubionymi dodatkami, kto jak lubi. Ja właśnie do tego przygotowałam sos pieczarkowy i kapustę kiszoną. Jak widzicie, pięknie się prezentują, bardzo dobrze smakują. Przygotujcie koniecznie u siebie w domu. Polecam, smacznego!